Wiedza dotycząca tego, w jaki sposób zarabiamy, jeśli chodzi o plan prowizyjny, i przyjdzie tutaj osoba, która zdecydowanie jest jedną z najbardziej zaangażowanych osób w, w kobiecym biznesie online. Dla tej osoby organizacyjnie nie ma niemożliwego. Większość tych wszystkich eventów, które robimy tutaj wspólnie, czy też warsztatów, po, począwszy od warsztatów, po team buildingi, po e, inne dodatkowe wycieczki, czy też gale, ta osoba jest na sto procent w tym wszystkim zaangażowana i dzięki niej to wygląda, jak wygląda. I ma niesamowite doświadczenie w tym oczywiście, ale też jest osobą, która y, przeszła bardzo dużą przemianę tutaj, jak każda z nas, ale myślę, że ona by wykonała jeszcze większą robotę, dzięki czemu jest tutaj w tej chwili jedną z najserdeczniejszych osób i naprawdę uwierzcie mi, że można do niej, i myślę, że cały zespół o tym też wie, że może do niej z każdą rzeczą zadzwonić i zawsze tą pomoc uzyska i to jest fantastyczne. Zapraszam tutaj Blue Diamond Director Patrycja Kiełczewska.